Nie miłość, ale ta pasja nie w znaczeniu furii, ale rzeczywiście pewnego takiego pozytywnego nastawienia do języków. I profesor Candelier mówił o miłości do języków obcych. Miłość ta może oczywiście wyzwalać niespotykaną kreatywność. I przykładem takiego, takiego, takiej osoby, która nie tylko pałała ogromną miłością dla języków, ale również te języki tworzyła, na pewno był Tolkien, autor pasjonujących i tajemniczych opowieści. Ale pewnie niewielu z Państwa wie, że to język był podstawową inspiracją do napisania tych opowieści. Tolkien, wybitny lingwista, artysta, pasjonat języków od dziecka, władający wieloma językami nowożytnymi. On szukał środków, by na nowo obudzić do życia języki zapomniane, języki staronordyckie, gockie, odmiany walijskiego, celtyckie i wiele, wiele, wiele innych. Przypominał je i w całej swojej różnorodności i bogactwie nadawał im nową formę, która urzeka nas w ustach Gandalfa czy Frodo, dla tych, którzy czytali e, Tolkiena w oryginale bądź w tłumaczeniu. Kreatywność językowa wyzwoliła tutaj niesamowitą kreatywność pisarską. I właśnie o tą kreatywność chodzi również w labelu. Tak jak już powiedziałam, Tolkien uważał, że podstawą jest język. Jego największy badacz, Tom Shippey, dodawał, że słowo invention, odkrywanie języków, pochodzi z łacińskiego invenire, które w swojej tradycyjnej formie jest właśnie bardzo bliskie odkrywaniu, które jest znowuż immanentną cechą kreatywności. I tak naprawdę podsumowując tegoroczną edycję konkursu, chciałabym się na tej kreatywności na chwileczkę z Państwem zatrzymać, bo jest ona cechą nie tylko dzieci i z tym myślę wszyscy się Państwo zgodzą, ale również nauczycieli, w co niektórzy z nas zapewne już wątpią, ale jest kreatywność przede wszystkim immanentną cechą języka. Czy poznają Państwo te dziwne znaki, które są w tej chwili na ekranie? To jest język, który sami tworzymy, tworzą nasi uczniowie i nim się posługujemy. Nasz język, niezależnie czy jest to język angielski, polski, francuski czy niemiecki, jest pełen logogramów, uproszczonej pisowni, skrótów, emotikonów, ściągnięć. Interpunkcja praktycznie nie istnieje. Kiedy moja młoda koleżanka Weronika pomagała tworzyć mi tą prezentację, wstawiła rączkę z takim znakiem. Powiedziałam jej: Weroniko, ja ciebie o to nie prosiłam, ja tego nie rozumiem.
Usłyszałam w odpowiedzi, od kilku dni, od kilku tygodni jest to nowy trend. Nazywa się to, proszę Państwa, emoji, czyli jest to posługiwanie się w komunikacji, szczególnie przez młodych ludzi, piktogramami. Pani profesor Komorowska kiedyś powiedziała w czasie swojego wystąpienia, że nic nowego pod słońcem w nauce języków. Wracamy do słów, obrazów, do komunikacji obrazami.
To nieprawdą jest. Nieprawdą jest.
Prawdą, prawdą.
Była druga część, ale było potem, że i są pewne, są rzeczy nie nowe.
Mam tekst. <laughs> Mam tekst. Tak, ale jak najbardziej innowacja, innowatorstwo.
Proszę, proszę mnie cytować wiernie, przynajmniej w mojej obecności.
Dobrze, dobrze, będę cytować panią profesor wiernie w, i w obecności, i, i nie w obecności. Niemniej jednak chciałabym Państwu e, powiedzieć, że ta kreatywność jest bardzo wyraźna we wszystkich projektach, które w tym roku zostały nagrodzone. European Language Label po dwunastu latach istnienia przeszedł pewną metamorfozę. Tutaj również Komisja Europejska wykazała się dużą kreatywnością. Mianowicie w ramach, w ramach nowego programu Erasmus plus mamy również nową odsłonę konkursu European Language Label, mamy również nowe logo. I w tej chwili mamy nowy konkurs, nowe logo, chciałabym powiedzieć, ale stare jury. To nasze jury nie jest absolutnie takie stare. Chciałam Państwu przedstawić w tej chwili te osoby, które pochylają się nad Państwa wnioskami, które oceniają Państwa projekty i które nagradzają je znakiem European Language Label. Znają już Państwo profesor Hannę Komorowską, przewodniczącą Krajowego Jury.
Się nawet prostuję, jak czytam Państwa.
Kolejna osoba, która się pochyla i później z uśmiechem na ustach, przyznając punkty wnioskom, prostuje, to pani Maria Bołtruszko z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Pani doktor Grażyna Czetwertyńska z Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego. Monika Knapkiewicz z British Council. W tym roku pani Monika Kopicka z Instytutu Włoskiego w Warszawie. Justyna Maziarska-Lesisz z Ośrodka Rozwoju Edukacji oraz pani Małgorzata Skórka z Ministerstwa Edukacji Narodowej. I bardzo ważna osoba, która pochyla się, prostuje i uśmiecha nad wszystkimi projektami dotyczącymi języków w szkolnictwie wyższym, pani Jolanta Urbanik z Uniwersytetu Warszawskiego.
Wielokrotnie już padały tutaj słowa odwołujące się do priorytetów tegorocznej edycji European Language Label. Te priorytety będą również obowiązywały w roku dwa tysiące piętnastym. Pierwsze priorytety europejskie to języki na rzecz spójności społecznej i novum języki i sport. Ktoś by powiedział, że takich dwóch rzeczy absolutnie łączyć nie można, a tutaj okazuje się, że dzieci zgodnie z metodą Total Physical Response, reagowania całym ciałem w sposób bardzo dobry uczą się języka angielskiego, biegając po boisku i kopiąc piłkę do bramki. I priorytety krajowe, o których już była mowa, to integracja i reintegracja językowa osób powracających z zagranicy, imigrantów uczących się języka polskiego i języków obcych oraz promowanie nauki języka polskiego jako obcego. W efekcie tych projektów, tych priorytetów, przepraszam, otrzymaliśmy takie projekty, które promują francuski dla fizjoterapeutów, polski jako obcy, polski dla osób przebywających za granicą, niemiecki dla kucharzy, muzyka i języki, angielski i dysleksja, języki i futbol oraz języki i niepełnosprawność. To są, proszę Państwa, czasami połączenia niewiarygodne, ale jak pokazał nam pan Bartosz Wilimborek, jak najbardziej możliwe. Bardzo krótko przedstawię statystyki konkursu European Language Label. Wpłynęło w tym roku siedemdziesiąt siedem wniosków, z pięćdziesiąt jeden instytucjonalnych, dwadzieścia sześć nauczycielskich i jury, które już Państwo doskonale znacie, nagrodziło piętnastu laureatów. Jeżeli chodzi o reprezentację języków, oczywiście nadal dominuje język angielski. Było bardzo dużo projektów francuskich, niemieckich, hiszpańskich i po raz pierwszy w tym roku mieliśmy też bardzo dużo projektów dotyczących języka polskiego jako obcego i języka polskiego jako języka rodzimego dzieci, które przebywają w tej chwili za granicą. Chciałam też powiedzieć laureatom, co czeka ich po wyjściu dzisiaj z tej gali. Mianowicie znajdą Państwo opisy projektów w publikacji, która ukaże się w przyszłym roku. Co dwa lata, zgodnie z zaleceniem Komisji Europejskiej, wydaje Fundacja taką właśnie publikację, gdzie znajdują się opisy wszystkich projektów nagrodzonych w ciągu dwóch ostatnich lat. Mają również Państwo możliwość zapoznania się ze swoimi projektami i projektami innych osób nagrodzonych w tegorocznym konkursie w czasopiśmie Języki Obce w Szkole, którego najnowszy numer również leży przed salą na recepcji.
Te projekty, które zdobywają laury, prezentowane są również na portalu, który odwiedzany jest przez co najmniej trzydzieści tysięcy osób. Te projekty są pokazywane w sposób taki bardzo interaktywny na stronie czasopisma Języki Obce w Szkole. I w tym roku za tydzień we Florencji po raz pierwszy ukaże się publikacja obejmująca projekty European Language Label, które zostały nagrodzone we wszystkich krajach Unii Europejskiej w ciągu ostatnich siedmiu lat trwania programu Uczenie się przez całe życie. W publikacji tej znalazły się również cztery polskie projekty i mam nadzieję, że za kilka lat również projekty realizowane przez Państwa w tej publikacji czy podobnej publikacji się znajdą. Wszystkie Państwa projekty również trafiają do europejskiej bazy nagrodzonych projektów, gdzie partnerzy zainteresowani współpracą z Państwem mogą wyszukać sobie projekt, który chcieliby kontynuować bądź zaproponować współpracę przy realizacji innego przedsięwzięcia. W jaki sposób jeszcze upowszechniane są przykłady dobrej praktyki European Language Label? Występują Państwo w czasie różnych konferencji, zapraszamy Państwa na targi, na seminaria. Przygotowywane są również wystawy, gdzie prezentowane są nagrodzone projekty. I chciałabym, kończąc tą swoją krótką wypowiedź, przytoczyć jeszcze raz słowa Tolkiena, który powiedział, że chciałbym, by życie nie było takie krótkie. Języki zajmują tyle czasu, tak jak wszystko, co chciałoby się poznać. Część laureatów, którzy rozpoczynają naukę języka obcego ze swoimi uczniami już w zasadzie w przedszkolu, mam nadzieję, że będą mogli odpowiedzieć Tolkienowi, że życie jest wystarczająco długie, żeby jak najwięcej tych języków poznać. I za chwileczkę nagrodzimy projekty językowe, które otrzymały w tym roku European Language Label. W tej chwili bardzo mało osób pamięta już, jaka jest etymologia słowa projekt. Projekt, który tak naprawdę oznacza przedrzut, czyli coś, co ma być dopiero realizowane. Zazwyczaj jest to projekt architektoniczny, stąd wielkie zdziwienie profesora Bralczyka, do którego przyszedł student mówiąc: mam za siebie sze- sobą sześć projektów. Zatroskany profesor Bralczyk zapytał się: i co, żaden z nich nie wyszedł? Na co odpowiedział student: wręcz przeciwnie, wszystkie zakończyły się sukcesem. I podobnie rzecz ma się z naszymi laureatami, bo projekt, tak jak mówię, to przedrzut, ale nasi Laureaci najpierw przedrzucili, następnie przedsięwzięli i w efekcie tego przedsięwzięcia osiągnęli sukces. Co więcej, za ten sukces zostali nagrodzeni europejskim znakiem innowacyjności w dziedzinie kształcenia i e, kształcenia językowego. I w tej chwili chciałabym Państwu, zanim jeszcze przejdziemy do ceremonii rozdania nagród, pokazać efekt kreatywności mojego zespołu, który przygotował również dla Państwa niespodziankę. Dlatego, że jak mówił Henry Ford, właściciel i założyciel koncernu Forda, if you always do what you've always done, you will always get what you've always got. A ponieważ my od trzynastu lat robimy ten sam konkurs i nie chcemy popaść w rutynę, dlatego specjalnie dla Państwa w tej chwili odsłona nowej strony internetu.